Gdyby ktoś miał jakieś wątpliwości, czy partia PiS jest partią prozachodnią czy prowschodnią, informuję, że po kolei pan Vogiel, ten idiota, co nakradł miliony, jaki ten przygłup, o Kamiński, nie Kamiński, tylko chyba Kamiński, tak? Czy Kowalski, nie, Kowalski się nazywa. On tam był wszędzie, w każdej agencji rządowej, co to miliony nakradł. Taki debil po prostu, co mordę drze. Nie, 79 rocznik. Przede wszystkim pan Morawiecki, premier. Żyd niemieckiego pochodzenia, ale był polskim premierem, jakby nie patrzeć. I pan Mastalerek, czyli nasz prezydent Polski. Duda jest jego zastępcą, jak wszyscy w PiSie się śmieją. Czyli Duda, Kaczyński przez Morawieckiego i tych pozostałych przygłupów widzieli się w Budapeszcie na zjeździe proputinowskiej partii i razem oddawali hołd i cześć Putinowi, obiecując, że rozwalą Unię Europejską. Włączcie to sobie sami, a do wszystkich dzwoni Trump i im gratulował. Jeżeli głosujesz na PiS, głosujesz na Putina, na przyjaciół Orbana, którzy się cieszą z tego, że niedługo tu będzie Rosja. Kara śmierci, uważacie? Tylko jaka? Decydujcie, no.